Witam serdecznie, Ewa Pietrzak, a naszym specjalnym gościem jest dzisiaj ksiądz Emil Parafiniuk, dyrektor Diecezjalnego Centrum Światowych Dni Młodzieży. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Bardzo się cieszę, bo jest ksiądz bardzo zapracowany, a jednak znalazł czas, żeby tutaj nas odwiedzić w tym przytulnym studiu.
No nie aż tak bardzo, nie przesadzajmy, są pewnie osoby bardziej zapracowane.
Ale
E, na przykład ksiądz Grzegorz Suchodolski, który odpowiada za przygotowania w Krakowie. Myślę, że ma dużo więcej zajęć.
bardzo przeżywaliśmy, kiedy przeprowadził się z Warszawy do Krakowa.
My również.
I już odliczamy dni, kiedy do nas powróci. Mam nadzieję, że tak się stanie.
No to już tylko Pan Bóg wie i być może ksiądz Grzegorz.
Na jakim etapie są przygotowania do Światowych Dni Młodzieży w naszej diecezji, diecezji warszawsko-praskiej?
No, w tej chwili już mówimy bardziej o realizacji niż przygotowaniu. Czas przygotowania w zasadzie jest już za nami. W tej chwili staramy się pewne rzeczy po prostu dopinać. Mamy rozplanowane we, w parafiach, które mają przyjmować gości, już konkretne liczby miejsc. To jest dziesięć tysięcy w całej naszej diecezji. W tej chwili mamy pięć tysięcy gości zgłoszonych na te dziesięć tysięcy miejsc, z tym, że jeszcze Europa nie zaczęła się zgłaszać, na przykład dla Hiszpanów. Doskonale wiadomo, że jeszcze jest zbyt wcześnie, czy na przykład dla Włochów. E, oprócz tego zamknęliśmy już przygotowania do projektu wolontariatu miejskiego, który przygot- Tak, ten wolontariat jest przygotowywany razem przez naszą diecezję, Archidiecezję Warszawską, Centrum Myśli Jana Pawła drugiego oraz miasto, Urząd Miasta Stołecznego Warszawy.
Na czym on polega? Co to za przedsięwzięcie?
Chodzi o to, aby ludzi, i to bardzo ważna uwaga, nie tylko młodych, zaangażować w przyjęcie gości. Ten wolontariat ma jedną granicę wiekową ze względów prawnych, to jest osiemnaście lat. W dniu rozpoczęcia szkoleń, czyli około kwietnia, trzeba mieć ukończone osiemnaście lat, ale nie ma górnej granicy wiekowej, więc zaproszeni są także ci, którzy czują się młodzi.
Mają lat dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, którzy młodzi czują się duchem, bo PESEL już na to nie wskazuje.
Mhm. Taki wolontariusz to jest osoba, która będzie pomagała przyjmować tych gości z całego świata, czy raczej to jest konkretna rodzina, która przyjmie ich do swojego domu?
W naszej diecezji, w ogóle w Warszawie mamy dwa rodzaje wolontariatu. Pierwszy wolontariat to jest właśnie ten tak zwany miejski, drugi wolontariat to jest wolontariat parafialny. Wolontariat miejski, jego zadaniem jest przywitanie gości, powitanie na lotniskach czy dworcach, tak, wskazanie im drogi, gdzie mogą udać się.
Nawet tak. Mhm.
Oprócz tego w kilku miejscach naszej diecezji i archidiecezji warszawskiej również, jak również w przestrzeni miejskiej, będą tak zwane punkty informacyjne, miejsca, gdzie ci wolontariusze będą czekali na tych, którzy będą chociażby chcieli zwiedzić katedrę warszawsko-praską, cerkiew prawosławną, konkatedrę na Kamionku, czy po drugiej stronie Wisły archikatedrę, czy inne miejsca. Oni tam będą, ci wolontariusze będą pomagali, troszkę opowiadali, będą znowu wskazywali drogę, jak, jak tak, te wszystkie punkty już są w tej chwili rozplanowane.
A już wiadomo, gdzie te punkty informacyjne będą się znajdować?
Również Centrum Myśli Jana Pawła ma swoje punkty, chociażby Też w centrum Warszawy będzie taka specjalna przestrzeń, która nazywana została Miastem Miłosierdzia. Chodzi nam o to, żeby goście, turyści, którzy przyjeżdżają do naszej diecezji, w ogóle do Warszawy, czuli się jak u siebie, czuli się dobrze przyjęci.
Mhm. No to rzeczywiście zapowiada się niesamowicie. Czy nasza diecezja będzie jakoś nazywała się specjalnie w związku z tym tak wspaniałym, ważnym dla nas wydarzeniem?
Tak, każda diecezja w Polsce ma swoją nazwę biblijną. Nasza diecezja ma nazwę Betlejem. Ta nazwa jest spowodowana wieloma czynnikami, a między innymi taki jeden z czynników, który spowodował wybór tej nazwy, jest to, że na terenie właśnie diecezji warszawsko-praskiej znajduje się dom świętej siostry Faustyny, miejsce, gdzie ona rozeznawała swoje powołanie, spędziła rok przed wstąpieniem do zakonu. Nam się ten moment właśnie skojarzył bardzo mocno również z tym biblijnym Betlejem, gdzie to powołanie rodziło się, gdzie ona odkrywała, umacniała się w tym powołaniu.
A ja myślałam, że spotkali się duszpasterze z całej Polski. Ksiądz Emil walczył dla nas o tę nazwę.
No zgadza się, tak też było, ale, ale sama idea nazwy się właśnie wzięła stąd.
Mhm. No dobrze, co powinna taka rodzina polska zapewnić gościom z całego świata?
Przede wszystkim serdeczne przyjęcie. Nie trzeba, powiem, czego nie musi zapewniać, bo to jest dużo większy chyba czasami problem.
Mhm. Łatwiej powiedzieć.
Tak, na pewno nie musi zapewniać łóżka, ponieważ goście mają ze sobą śpiwory, karimaty, potrzeba im kawałka podłogi. Na pewno nie muszą znać świetnie języka obcego, w jakim będzie mówił dany, będzie, będą mówili goście, dlatego że dzisiaj mamy Google Tłumacza, który jest w stanie przetłumaczyć z każdego języka na polski i takie podstawowe słowa zresztą jak jeść, pić, siusiu, to goście będą znali też po polsku. Wiemy, że już się uczą. Trzecia sprawa, nie muszą też zapewniać nie wiadomo jakiego wyżywienia. Chodzi o to, żeby poczęstować ich rano śniadaniem i wieczorem kolacją. To są takie główne też obawy, które towarzyszą rodzinom przyjmującym gości.
No tak wiadomo, że polska gościnność ma inny wymiar, prawda, niż europejska.
Tak jest. Tak, ja zawsze, zawsze, tak, zawsze kiedy jeżdżę, odwiedzam parafię i mówię o Światowych Dniach Młodzieży, no to wspominam, że kiedy polska pani domu słyszy śniadanie i kolacja, to się takie trzy, trzydaniowy posiłek na rano dla gości jawi i wieczorem, prawda, co najmniej ze cztery dania plus deser. Nie, absolutnie nie. To, co jemy na co dzień, tym podzielmy się z naszymi gośćmi. Oprócz tego, jak powiedziałem, dostęp do łazienki bardzo ważny, serdeczność. Też nie ma co się martwić. Jeden dzień goście będą spędzali z rodzinami, cały to jest niedziela. W pozostałym czasie gośćmi będzie zajmowała się parafia. Czyli nie trzeba też brać specjalnie urlopu.
Mhm.
Rano wyjdą z domu i wieczorem, daj Boże, wrócą.
To już z pewnością, daj Boże, <laughs> wrócą.
Daj Boże, wrócą.
Właśnie o której godzinie chyba powinniśmy powiedzieć, do dwudziestej drugiej, kochani, wracajcie.
No nie zawsze się tak uda. Na przykład niekoniecznie uda się w czwartek, kiedy organizowane jest przez miasto stołeczne Warszawa wielkie spotkanie na Placu Piłsudskiego i pewnie tak samo niemożliwe to będzie w sobotę.
kiedy nasza diecezja organizuje wydarzenie centralne na terenie seminarium na Tarchominie. Wtedy na pewno goście wrócą później, ale są dwa wieczory. Myślę, że da się to jakoś zorganizować.
To powiedzmy konkretnie, w których parafiach pojawią się goście, na których już czekamy.
No, parafii mamy dziewięćdziesiąt, więc wymieniać jest je bardzo trudno.
Ale,
Ale główny taka, główna taka idea, jeżeli chodzi o podział parafii na przyjmujące i nieprzyjmujące, to była idea komunikacyjna, to była kwestia zabudowy danej parafii, czy są to bloki, czy domki jednorodzinne. Chcemy, żeby to były dwie, trzy osoby u danej rodziny. W związku z czym wiadomo, są miejsca, gdzie mieszkania są małe, gdzie trudno jest kogoś przyjąć, a szczególnie dwie, trzy osoby.
a jednak ludzie chcą, prawda?
Ludzie chcą i takie osoby właśnie zapraszamy do wolontariatu. Dlatego, że też gości jednak mamy tylko dziesięć tysięcy i niestety nie dało się, żeby każda parafia otrzymała swoich gości na ten czas, ale również zachęcamy do tego, że jeżeli ktoś chce zaangażować się w przyjęcie gościa, jego parafia akurat nie przyjmuje, żeby zgłosić się do parafii chociażby sąsiedniej, jeżeli jest przyjmująca, czy do którejkolwiek w swoim rejonie, zgłosić swoją pomoc, chęć, chęć do, może nawet do przyjęcia gości. Pamiętajmy, że nie są to wszystko sztywne rzeczy, to znaczy, jeżeli ktoś się zobowiąże, że kogoś przywiezie piętnaście kilometrów do parafii, gdzie odbywają się spotkania, gdzie grupa się znajduje, a tylko na nocleg go do siebie zabierze, myślę, że też taka możliwość jest. To wszystko zależy od porozumienia, też zgłoszenia się do konkretnych proboszczów, którzy jeszcze w niektórych miejscach szukają rodzin.
Mhm. Na czym będzie polegało zadanie wolontariusza, który weźmie udział w takim dniu diecezjalnym?
Tutaj zadań jest bardzo dużo, chociażby przestrzeń, w zależności też od kompetencji, jakie ten wolontariusz będzie miał. To jest przestrzeń medyczna, to jest przestrzeń porządkowa, to jest przestrzeń liturgiczna, to jest przestrzeń logistyczna, więc w zasadzie szukamy każdych ka, ka, ludzi ze wszelkiego rodzaju zdolnościami, także przestrzeń medi- medialna. Już też mogę zdradzić, mam nadzieję, że pan rzecznik nie wytnie tego fragmentu, że telewizja Salve obiecuje już transmisję na żywo z tego wydarzenia, ale też będą potrzebni wolontariusze, którzy będą, którzy będą tweetowali, umieszczali na Facebooku informacje, więc takich przestrzeni też jest bardzo wiele.
Mhm. Sporo tego rzeczywiście. W jakich dniach ta młodzież do nas przybędzie?
Tydzień w diecezjach trwa od dwudziestego do dwudziestego piątego lipca. Wydarzenie centralne na Tarchominie to dwudziestego trzeciego lipca. W, w, wcześniej w czwartek spotkanie właśnie na Placu Piłsudskiego. To takie główne punkty tygodnia w diecezji, które nas czeka.
Co otrzyma wolontariusz w ramach tego projektu?
Wolontariusz otrzyma bardzo bogaty pakiet szkoleń. Każdy wolontariusz zostanie przeszkolony z takich dziedzin jak pierwsza pomoc, zostanie e, przeszkolony również z, z takiej płaszczyzny, jaką jest komunikacja międzykulturowa. Chodzi o to, żeby wiedzieć, jak się zachować wobec ludzi z jakiej kultury, bo czasami to, to, to zaskakuje. Będą również przewidziane szkolenia stanowiskowe, to znaczy wolontariusz, który na przykład będzie posługiwał w, przy katedrze warszawsko-praskiej, czyli jego zadaniem będzie chociażby krótko powiedzenie o katedrze, czy wskazanie e, takiej prozaicznej rzeczy jak toaleta, e, czy jakakolwiek inna porada, na, z którą się może zgłosić, i problem, który może się zgłosić dany gość, żeby był w stanie na to odpowiedzieć, takie szkolenia również będą.
Mhm.
Oprócz tego wolontariusz otrzyma specjalny strój, otrzyma bezpłatne przejazdy.
W kolorach?
W kolorze będzie on niebieski.
Mhm.
Już trwała dyskusja, jaki to będzie odcień w, naszym, w naszej grupie roboczej. W tej, jak już wspomniałem, Centrum Myśli, Urząd Miasta Stołecznego i dwie warszawskie diecezje. Jest wiele pań i dla nich jest różnica, jaki to jest odcień.
Mhm.
Mężczyźni podobno rozróżniają dwa kolory, ładny i brzydki. Podobno być ładny. Więc będzie koszulka wolontariusza w kolorze niebieskim. Oprócz tego otrzymają również, w zależności od czasu, jaki będą spędzali w pracy, w posłudze, również otrzymają w tym czasie wyżywienie.
Udział w takim wolontariacie to jest płatna posługa czy bezpłatna?
Bezpłatna, oczywiście bezpłatna. Wszystko, co każdy, kto się zgłasza do wolontariatu, te rzeczy, o których powiedziałem, no są wpisane, są mu dawane, tak? Jako, jako wolontariuszowi, żeby go dobrze przygotować do posługi. Wolontariusz nie ponosi żadnych dodatkowych kosztów, oczywiście oprócz dojazdu spoza Warszawy, prawda? Bo to tutaj już to, to jest jego koszt własny, ale nie to, że musi komuś te pieniądze płacić.
A już wiadomo, ilu wolontariuszy zgłosiło się?
Projekt wystartował w piątek. W tej chwili zosta- jeszcze rozchodzą się informacje, więc czekamy na zgłoszenia.
Mhm. Gdzie więcej informacji znajdziemy na ten temat?
Ja odsyłam zawsze na naszą stronę florianska trzy kropka p l. Tam znajduje się przekierowanie do strony miejskiej, również informacje o tym, co się dzieje w naszej diecezji, jeżeli chodzi o przygotowanie do Światowych Dni Młodzieży.
Zapytam naszych widzów o to, czy już wiadomo, jakiej narodowości będą goście, na przykład przy Katedrze Warszawsko-Praskiej.
Przy Katedrze Warszawsko-Praskiej będzie bardzo specyficzna grupa, czy specyficzna, że złe słowo, nie tyle specyficzna, co bardzo ciekawa grupa. To będzie grupa z najdalszego krańca świata, jaki może być, z wysp Wallis and Futuna. Nie wiem, czy pani redaktor wie, gdzie te wyspy są.
No to jest na pewno <laughs> daleko. Ile trzeba płynąć tam, ile trzeba tam lecieć godzin?
Daleko, tak jest. No trzeba tak, z wysp Wallis and Futuna dolecieć samolotem na Nową Kaledonię, z Nowej Kaledonii przedostać do jakiegoś portu przesiadkowego, najczęściej w Azji.
Ksiądz tak opowiada, jakby tam był.
A ponieważ mieliśmy księdza stamtąd, który opowiadał nam o tym. Stamtąd trzeba przelecieć do Europy i z Europy do Warszawy.
Ile będzie tych osób?
No to będzie siedemdziesiąt osób i będą leciały trzydzieści kilka godzin w podróży. I te osoby będą w katedrze, a to, żeby było śmiesznie, to jest wyspy Wallis and Futuna leżące na Pacyfiku, w okolicach Samoa amerykańskiego. Jeszcze nie, to są wysepki, na których mieszka łącznie dwadzieścia tysięcy ludzi.
To jest duża wyspa? Mhm.
To jest kilka wysp. Ale jest to terytorium francuskie.
I tam są nasi misjonarze?
Nie, to są księża, którzy tam pracują, po prostu zgłosili się do naszej diecezji. Ojciec John u nas był, już oglądał.
I tak się ucieszyliście, że powiedzieliście tylko do nas, tutaj blisko, tak? Chcemy mieć was.
E, tak, oni się jako pierwsi w zasadzie zgłosili, więc dlatego oni zostali przydzieleni e, do katedry. E, Wiele parafii pyta nas, kto do nas przyjedzie, bo jeszcze nie wiemy. My też jeszcze nie wiemy. Tak jak powiedziałem na początku, mamy, cały czas oczekujemy na zgłoszenia, tak naprawdę do końca kwietnia, więc tych, którzy jeszcze nie mają przydzielonej grupy, prosimy o cierpliwość. Robimy wszystko, żeby każda parafia, która czeka na gości, takich gości dostała.
A czy rodziny mogą jeszcze zgłaszać swoją gotowość?
W zależności od parafii trzeba zgłosić się do swojego księdza proboszcza i po prostu zapytać.
Kilka razy ksiądz dyrektor wspomniał seminarium warszawsko-praskie. Co tam będzie miało miejsce?
Tam też we współpracy właśnie z władzami seminarium, z klerykami, z wolontariuszami będzie przygotowywany swego rodzaju, jak to powiedzieć, taki duży event.
Mhm.
Event ta, też będzie miał, myślę, wydaje nam się tak, ciekawą strukturę.
Jakieś widowisko teatralne?
Jest zaproszony już zespół, który zgodził się na, na tej uroczystości nam towarzyszyć. Nie będę podawał jego nazwy jeszcze.
Polski zespół czy zagraniczny?
Polski zespół. Chcemy pokazać polską kulturę, też polską kulturę religijną. To dla nas jest bardzo ważne. Również jest zaproszony do współpracy pewien znany młody aktor, który to całe wydarzenie obiecał poprowadzić, ale również jego nazwiska nie będę podawał.
Ewangelizator i przystojny pewnie.
Nic więcej nie powiem. <laughs> Nic więcej nie powiem. E, Oprócz tego w czasie tego spotkania będzie szansa dla grup na przedstawienie swojego, e, swojej grupy. Każda grupa chcemy, żeby się przedstawiła, żeby pokazała, opowiedziała o sobie. No, między innymi liczymy na to, że z Korei uda się przylecieć grupie baletowej. E, jakby tego było mało. Oczywiście punktem centralnym będzie msza święta pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Henryka Hosera. Oczywiście w planie koronka do Bożego Miłosierdzia. Cała fabuła tego wydarzenia będzie właśnie wokół pokłonu Trzech Króli, ze względu na nazwę naszej diecezji Betlejem. Ciekawe to będzie dla nas, ponieważ w lipcu będziemy świętowali Boże Narodzenie.
I już wiadomo, kto będzie tym królem. Pierwszym, drugim i trzecim.
Jeszcze nie wiadomo.
Jeszcze nie wiadomo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wiadomo.
Następnym razem to do księdza dyrektora zadzwonię i sprawdzę, czy jest dzwonek ustawiony na hymn Światowych Dni Młodzieży. Błogosławieni. Moje dzieci śpiewają codziennie ten utwór.
Powiem szczerze, nie jest. A dlaczego? Dlatego, że do końca nie byłem w stanie tego zrobić technicznie. Muszę się przyznać, że w swoim telefonie nie byłem w stanie.
Ale śpiewać śpiewam.
Tak, oczywiście.
No dobrze, to następnym razem będziemy razem śpiewać. Więcej informacji na temat Światowych Dni Młodzieży w naszej diecezji na stronie internetowej.
Tak jest. florianska trzy kropka p l.
Mhm, łatwo zapamiętać.
Bardzo.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ksiądz Emil Parafiniuk, dyrektor Diecezjalnego Centrum Światowych Dni Młodzieży, był naszym gościem. Do zobaczenia.